Dzień dobry. Drodzy moi, wielkimi krokami zbliżamy się do trzeciego już finału akcji Podcasty dla WOŚP. To już trzeci rok razem. Fantastycznie było się z wami bawić dla nam przez dwa lata. Mamy nadzieję, że tego trzeciego roku też tak będzie. I tak jak zawsze będziemy sukcesywnie i powoli sprzedawać wam po kolei informacje, zdradzać gości i uczestników, którzy będą brali udział w tym trzecim finale. I tak zaczniemy też dzisiaj. Na początek taka garstka informacji. Wszystko, czego chcielibyście się dowiedzieć albo, albo was interesuje na temat naszej akcji, znajdziecie na stronie w w w kropka podcasty dla wośp kropka p l. Tam znajdziecie uczestników, którzy będą brali udział w tym roku, tematy, które będą poruszane w, w poszczególnych wejściach, no i najważniejsze, link do naszej puszki, która jest za, tak jak zawsze na portalu siepomaga kropka p l. W związku z tym jesteśmy bezpośrednio podpięci do wośpowej puszki i cała zebrana przez nas kwota natychmiast wyląduje w głównej puszce. Więc tak jest od, od trzech lat i tak samo jest w tym roku. Bardzo proszę, żebyście już mogli wspierać nas. Od razu powiem, że każdy z uczestników ma swój hashtag i bardzo prosimy, żeby przy wpłatach napisać hashtag, od kogo przyszliście, gdzie dowiedzieliście się, skąd usłyszeliście o, o naszej akcji. To, to są najważniejsze. Znajdziecie nas oczywiście na Instagramie, na Facebooku i YouTubie. Bardzo prosimy o polubienie i zasubskrybowanie tych naszych kanałów, żebyście mogli być na bieżąco. No i tak jak mówię, po kolei będziemy zdradzać, co się będzie działo w tym roku, więc zapraszam moje pierwsze dwie gościnie, uczestniczki tegorocznego finału. E, I już mam dziewczyny. Sprawdzę najpierw, czy się słyszymy.
Halo, halo.
Cześć. Tak, słyszymy się.
<laughs>
Doskonale słyszę. No więc moimi gośćmi i pierwszymi, których zdradzamy, są Gabi Jelonek z podcastu Welon i Mucha i Agnieszka Marcinkowska z podcastu Zusammen do kupy. To ja będę pytał po kolei, drogie panie. Najpierw się zapytam, skąd się łączymy i powiedzcie coś o sobie tak króciutko na początek. Może Gabi pierwsze.
To ja pozdrawiam z Poznania. Widzę, że u Was jeszcze jest jasno, bo <laughs> tutaj już jakoś się ściemnia, więc musiałam zapalić światło. Stąd te wszystkie odbicia gdzieś za plecami. Ja jestem dziennikarką i lektorką. Na co dzień zajmuję się sprawami społecznymi, ale też popularyzacją nauki. Więc od tych trudnych tematów przeskoczyłam do ślubów i mój podcast Welon i Mucha to jest program o ślubach. W tej chwili pięćdziesiąt odcinków już w sieci śmiga. No i kolejny to będzie specjalny live z podcastem dla WOŚP.
Agnieszka?
Super, <laughs> dziękuję bardzo. Czekam ładnie, aż się skończy, chociaż bo ja jestem taka, że jestem rozgadana, więc muszę pilnować, że na pewno już jest moja kolej. Um, witam serdecznie wszystkich, dziękuję za zaproszenie do tego live'a. Ja prowadzę szkołę językową od kilku lat, w której co prawda uczymy chyba czterech czy pięciu języków, ale ja jestem nauczycielką języka niemieckiego i tutaj z tego ramienia, że tak powiem, będę też wspierała i współpracowała tutaj z akcją podcastów dla WOŚP, Zusammen do kupy, czyli właśnie no, Zusammen do kupy, no nie? <laughs> Wiadomo, o co chodzi, niemiecki w pigułce. To jest taki podcast, który służy do nauki języka niemieckiego dla osób w zasadzie od podstaw, no ale wiadomo, że im, te, im więcej odcinków, tym tematy coraz trudniejsze, więc to tak miało być, że od podstaw, ale jest coraz, coraz trudniej. Więc jakby jestem zawodowo i też prywatnie i tak namiętnie związana z edukacją. Bardzo się cieszę, że mogłam to też połączyć właśnie prowadząc swój własny biznes. Także to takie połączenie.
Superos. No i dziewczyny, mamy, mamy bardzo trudne zadanie w tym roku, ponieważ nie mamy tych slotów godzinnych czy jakichś takich bardzo długich, tylko wszystko musimy ująć bardzo lapidarnie, ponieważ będziemy się zmieniać na ekranie co dwadzieścia minut praktycznie, więc to jest duże utrudnienie, bo jak wszyscy podcasterzy lubimy gadać, więc będzie ciężko tak się zwęzić w temacie. I moje pytanie kolejne, czego dotyczą wasze wejścia? Jakie są tematy waszych wejść? Gabi?
Ja myślę, że te dwadzieścia minut to wbrew pozorom będzie tak idealnie, żeby się nie znudzić i motywować, że musicie wpłacać tu i teraz, bo inaczej nie będzie tego bonusu, który przygotował dla Was dany podcaster. Mój temat będzie związany z WOŚP-em bezpośrednio, bo porozmawiamy o tym z moją gościnią Romą Komorniczak, jak organizując swój ślub i wesele, pomóc też innym, bo często pary młode zamiast kwiatów proszą o coś innego. Czasami są to książki, wino, gry planszowe i tak dalej, ale może to być też zbiórka charytatywna. Może być to zbiórka do puszki, mogą być to wpłaty online, mogą być to przedmioty, które na przykład przekazują fundacjom, schroniskom czy jakimś misjom, które gdzieś wyjeżdżają na przykład do Afryki. Więc porozmawiamy o tym, jak to zrobić legalnie, bo przypominam, że w Polsce zbiórki mogą organizować tylko podmioty specjalnie do tego wyznaczone, które są uprawnione. To nie jest tak, że weźmiecie sobie koszyczek jak na tacy <laughs> i zbierzecie, więc tego trzeba się pilnować, bo skarbówka też tego pilnuje. No i jak, jeżeli zbieramy przedmioty, zrobić tą zbiórkę sensownie, żeby nie zbierać niepotrzebnych gratów, które na przykład takiemu schronisku się nie przydadzą, czy bez sensu będą, żeby przekazać je do domów dziecka, bo tych pluszaków mają już tyle, że nie mają gdzie ich trzymać.
Agnieszka?
<laughs> Dziękuję. No, nadal czekam. Ja będę mówiła o tym, jak się uczyć jako osoba dorosła, czyli jak wspominałam, no, mam też szkołę językową i doświadczenia w uczeniu języków i w uczeniu się języków. Myślę, że każdy kiedyś z nas uczył się języków, z tym, że no, jestem specjalistką też od uczenia osób dorosłych i dlatego stwierdziłam, że podejmę też taki temat związany z uczeniem się osób dorosłych, ponieważ moja szkoła właśnie głównie tym się zajmuje. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych kursantów i w ogóle moich kursantów też do języka niemieckiego to są osoby dorosłe i rzeczywiście widzę takie trochę różnice związane z tym, że każdy kiedyś niemiecki na przykład w szkole miał albo angielski, tylko na przykład jak ja chodziłam do szkoły podstawowej, to się uczyłam w jakiś tam sposób, który jakby no nikt mi nie pokazał w zasadzie, jak ja się uczę, bo ja nie pamiętam, żebyśmy my mieli w szkołach podstawowych czy średnich jakieś takie lekcje albo tego rodzaju um, ćwiczenia, jak się uczyć, czy najlepiej zrobić listę słówek, czy jakieś fiszki, czy lepiej mi coś poczytać, czy czegoś posłuchać i tak dalej. W zasadzie trochę tak każdy robił na czuja, jak każdy, nie? To jest książka, trzeba się po prostu nauczyć, nauczyciel dawał zadanie i mówi ucz się. Ale jak ja mam się uczyć? I teraz wychodzi to w dorosłości, jak teraz uczę właśnie osoby dorosłe, że oni bardzo często nie wiedzą, jak się uczyć i stosują te same metody, które stosowali w podstawówce, tylko że są trzydzieści lat starsi i to już nie działa. I naprawdę jest bardzo duży problem z tym, żeby właśnie zacząć się uczyć. Oni się uczą w ogóle nie, w, nie tak, jak powinni, więc no, na tym mi zależy i chciałabym porozmawiać o tym, jak się uczą osoby dorosłe i czy te same metody będą działać trzydzieści lat później, nie?
Powiem wam, że to jest, ja nie wiem, na który z waszych wejść czekam, na które z waszych wejść czekam bardziej, bo pozwolę sobie na odrobinę prywaty. Jestem ciekaw twojego, Agnieszka, wejścia, ponieważ ja sam od kilku miesięcy jestem na kursie i to jest właśnie kurs dla dorosłych i zupełnie innymi metodami uczymy się języka, wprawdzie nie niemieckiego, chociaż też germańskiego, ale, ale uczymy się języka i to jest naprawdę bardzo ciekawy temat, jak podejść do nauki w, już ja mam ponad czterdzieści lat, więc zupełnie inaczej przyswajam wiedzę niż w szkole. Natomiast jeżeli chodzi o Gabi, to ja w tym roku planuję ślub, więc tym bardziej jestem ciekaw, co ty powiesz i, i zobaczymy, czy, czy, czy mogę jeszcze coś z tego wyciągnąć. Ale jeżeli byłbym tym, które, który wpłaci najwyższą kwotę u obu pań, to jakiego bonusa mogę się spodziewać i co tam, co tam można, czego, czego mogę oczekiwać, jeżeli wygrałbym licytację? Gabi.
Po pierwsze to moje gratulacje, bo to poważna życiowa decyzja, bardzo ważna wbrew pozorom. Wielu osobom się to nie wydaje, bo te śluby gdzieś tam są obudowane legendą, kulturowym znaczeniem, a pod kątem prawnym zabezpieczenia siebie i osoby ukochanej to jest bardzo ważne i o tym też mówimy w podcaście, więc możesz sobie posłuchać tutaj, <laughs> autoreklama wjechała.
Jeżeli byś zrobił najwyższą wpłatę w, z hashtagiem Welon i Mucha, to wtedy twoja firma mogłaby wygrać odcinek sponsorowany audycji. A jeżeli zrobiłbyś najwyższą wpłatę w czasie trwania naszego slotu, tego dwudziestominutowego, to wtedy możesz wygrać jako para młoda, i to w sumie coś bardziej dla ciebie, konsultację z Romą Komorniczak, która jest wedding planerką i podpowie wam, jak to zorganizować, żeby było bez stresu i żeby ten dzień był dla was przyjemnością, a nie takim patrzeniem, czy na pewno wódka jest schłodzona, czy wszystko jest okej, czy goście dobrze się bawią i czy w germańskim języku heiraten to się zgadza i to jest na pewno po, w tym języku, w którym masz rozmawiać, gdzieś tam przysięgę składać. Także bonusów mamy dużo, jeżeli wpłaty są niższe, no to ja zachęcam, trzydziesty pierwszy finał, trzydzieści jeden złotych to jest ta wpłata pierwsza, za którą mamy pozdrowienia na antenie, wyznania miłości. Może ktoś się oświadczy, taką mam nadzieję, bo tego jeszcze w podcastach dla WOŚP nie było, a to jest taki pomysł w sumie bardzo oryginalny. Za wpłatę pięćdziesiąt złotych mam mini e-book ze ślubnym planerem na dwanaście miesięcy, gdzie możecie sobie odhaczać, co macie załatwione ze wszystkich punktów i w którym miesiącu co powinno się załatwić, żeby urzędy nas nie zaskoczyły. Oczywiście dotyczy to Polski. No i jeszcze mamy jeden bonus. To dla tych, którzy wpłacą powyżej tysiąca pięciuset złotych. Ja z wielką przyjemnością wykonam nagranie lektorskie, reklamowe, takie do minuty, które będzie można wykorzystać na przykład właśnie do reklamy swojej firmy albo nie wiem, do zapowiedzi swojego ślubnego filmu. To kto co woli, tutaj się już dogadamy.
Ale to jest cała paczka niespodzianek, to faktycznie jest tam u was o co walczyć, no więc ja, ja wiem, że takie wedding planerki to są, to są genialne dziewczyny, bo one faktycznie potrafią rozwiązywać problemy, a wiadomo, że przed ślubem tego jest mnóstwo i się mnoży, one znajdują na to takie fajne rozwiązania, no to superos. A co możemy znaleźć u Agnieszki?
Cuzamendokupy. No właśnie słuchałam Gabi i sobie zaznaczyłam, za mało masz bonusów. Mam takie coś zapisane, także Gabi, dzięki za inspirację. No ja dużo skromniej, więc ja się muszę nad tym porządnie zastanowić. Dobrze, że mam jeszcze trochę czasu. No rzeczywiście pierwszy raz udział w ogóle biorę w podcastach dla WOŚP, więc dla mnie to też jest dużo nowości i tak myślałam o tym, żeby, żeby może nie przesadzać z tymi, nie wiem, na przykład kwotami wpłat. Wiadomo, że im więcej, tym lepiej, bo przecież nie zbieramy tego dla siebie, tylko na szczytny cel, więc jak najbardziej. No ja na przykład przygotowałam bonus taki, że mogę zaśpiewać o Tannenbaum, <laughs> jakąś kolendę niemiecką, ale to jest wtedy, kiedy przekroczymy ten taki na przykład dużą, jakąś okrągłą kwotę podczas mojego live'a, tak, czyli podczas mojego slotu, ale na przykład myślałam też o tym właśnie, żeby zadedykować komuś odcinek podcastu.
do nauki niemieckiego. No kto by nie chciał dedykacji niemiecki? Hello! Wszyscy kochają niemiecki, prawda? Każdy lubi. Wszyscy moi kursanci go bardzo lubią. I, i no, tak to, tak to wygląda, więc no, myślałam właśnie o, ta, o takim, o takim bonusie, albo na przykład o tym, żeby zadedykować komuś też właśnie odcinek, żeby ktoś dostał dostęp do notatek, jeżeli się uczy języka niemieckiego, ponieważ ja mój podcast traktuję w taki sposób, że można to, można z tego sobie zrobić lekcję, czyli słuchamy podcastu, to jest dostępne wszędzie na Spotify, YouTubach i tych wszystkich aplikacjach, ale dodatkowo można dostać do tego notatki, materiały, jakieś tam aplikacje do poklikania też z jakimiś słówkami tak z tego podcastu, więc jakby taką całą obudowę, że ktoś słucha, ma do tego zadania, odpowiedzi, aplikacje, grupa na Facebooku, więc są po prostu gotowe lekcje, z tym, że już za to, za te dodatki jakby trzeba zapłacić, więc jeżeli ktoś się uczy języka niemieckiego, to może dostać, e, jeszcze przemyślę tą kwotę, bo moim zdaniem za mała, dostęp do tych notatek, do podcastu na trzy miesiące. No i na przykład myślałam też o nagraniu odcinka z osobą, która wpłaci jakąś konkretną kwotę. I tu nie mówię, na przykład Gabriela, masz bardzo fajnie, bo ty masz konkret, tak? Proszę, tu tysiąc pięćset, do widzenia, jak nie to no. A ja po prostu bardziej się tak, bardziej się tak zastanawiam, jak ktoś płaci jakąś konkretną, jeszcze muszę się zastanowić do tego czasu może. No ale pomyślałam sobie też o takiej konsultacji. Myślę, że to już będzie najwyższa kwota wpłaty, taka konsultacja, bo okej, ja uczę niemieckiego, ale uczę osoby dorosłe, sama się uczę niemieckiego od ponad dwudziestu lat i um, znam się na technikach uczenia. Myślę, że na slocie ja tego nie będę w stanie powiedzieć, więc bardzo chętnie za taką najwyższą wpłatę spotkałabym się z taką osobą i jeżeli się uczy oczywiście języka obcego i to wszystko jedno jakiego, czy to będzie norweski, czy to będzie niemiecki, czy to będzie angielski i tak dalej. Są po prostu metody na przykład szybkiego zapamiętywania słówek, mnemotechniki różnego rodzaju, takie metody skojarzeniowe i tak dalej i mogę się spotkać z taką osobą, coś doradzić, zobaczyć, jak ona się najlepiej uczy, co by było dla niej najlepsze, żeby po prostu ta, efekt, ta nauka była skuteczna i efektywna. Wiecie, ludzie się piętnaście lat uczą niemieckiego, a potem przychodzą i mówią ich heiße Kuba. Yy, nie pamiętam więcej nic, nie? A fajnie by było, żeby po prostu może w końcu ruszyć z tym, szczególnie, że osoby dorosłe bardzo często myślą, że ja już jestem za stary na to, ja się nie nauczę tego nigdy, nie? Także y, można, tylko trzeba wiedzieć jak i to myślę, że to będzie mój największy bonus. Naprawdę super, super wiedza i taka przydatna, można przekazywać dalej.
No to grubo to, to mamy naprawdę o co walczyć. Ja wam powiem od siebie, że, że ja mam trzy wejścia w ciągu tego finału. Jak liczyć jeszcze przywitanie, to prawie cztery wejścia, więc będę tego dnia wyskakiwał z każdej lodówki.
Dużo bonusów.
I po prostu kiedy tylko włączycie jakiś sprzęt typu tablet, komputer czy telefon, to ja będę wszędzie tego dnia wam wyskakiwał. Zdradziłem już jednego gościa. Jutro zdradzimy, zdradzimy kolejnych. Nie chcę jeszcze mówić, ale, ale mówię, ja będę, będę trzy razy, mam troje różnych gości. A jak to wygląda u was? Czy prowadzicie swoje wejścia same, czy macie gości?
Gabi, proszę.
A dobra, ja znowu pierwsza, to zaczynam. Ja mam, tak, gościnię Romę Komorniczak, to jest wedding planerka i razem z nią będę rozmawiała, także jeżeli ktoś będzie miał pytania, to wiem, że możecie komentować na YouTubie i chętnie na nie też odpowiemy w czasie trwania live'a.
No właśnie, czyli, czyli wy przygotowałyście temat, ale jesteście otwarte na pytania z zewnątrz, jeżeli będą się pojawiały w trakcie rozmowy, tak?
Tak, oczywiście. No najczęściej padają te skarbówkę, <laughs> jeśli chodzi o tematy finansowe. <laughs> Więc na to się też przygotowałyśmy, już rozmawiałyśmy też z prawniczką Kingą Tesco, która zajmuje się typowo ślubnymi sprawami, więc jesteśmy gotowe na wasze pytania.
To jest, to jest ekstra garść informacji i podejrzewam, że pytań będzie cała masa. Ja szczerze mówiąc nigdy nie słyszałem o tym i w życiu bym nie pomyślał o tym, żeby zastanawiać się nad skarbówką przed ślubem. No, no ale proszę, no wszystkiego się można dowiedzieć.
<laughs> A widzisz? W życiu dwie rzeczy, dwie rzeczy są pewne, śmierć i podatki, <laughs> więc tego nie unikniemy.
Tak, to wiem. A jak to wygląda u ciebie, Agnieszka?
No ja będę miała mnóstwo gości. Wszyscy, którzy tam przyjdą, oczywiście nie, no wchodzę sama na slot, będę rozmawiać, rozmawiać sama. Mam jednoosobową działalność gospodarczą, więc jestem przyzwyczajona, to jest narada zarządu, to się nazywa, jak sam do siebie solo przedsiębiorca mówi, nie? Słyszeliście to? Więc będę, będę sama prowadzić live'a, ten, ten mój slot, aczkolwiek zaprosiłam mnóstwo ludzi do oglądania, do bycia ze mną wtedy na wizji, więc no, dlatego mówię, że będę miała mnóstwo gości. Mam nadzieję, że przyjdą, będą wspierać, wpłacać i, i ze mną konwersować, bo na pewno no po to tam jesteśmy, żeby też z tymi ludźmi po prostu pogadać, więc jak najbardziej pytania zapraszam.
Ja przypominam wszystkim o, o skarbonce i o naszej puszce. Na naszej stronie znajdziecie link w w w kropka siepomaga kropka p l ukośnik podcasty dla wośp albo po prostu wejdźcie na stronę podcasty dla wośp kropka p l i tam znajdziecie bezpośredni link, gdzie wystarczy kliknąć. No liczymy na to, że, że już ruszycie, już ruszyła ta skarbonka, ale tak jeszcze bardzo nieśmiale i niemrawo, więc mam nadzieję, że, że już zaczniecie przed finałem wpłacać i przypominam o hashtagach. No więc chyba tyle na dzisiaj, dziewczyny. Bardzo proszę jeszcze powiedzcie, jakie hasztagi są wam przypisane, jeżeli ludzie chcieliby je pisać pod wpłatami. Gabi, jeszcze raz zachowajmy kolejność.
U mnie prosty, <laughs> u mnie prosty hashtag welon i mucha.
Tak. Tak. U mnie hashtag Zusammen do kupy, tak jak jest nazwa podcastu, jak najbardziej.
Agnieszka?
No i warto o tym pamiętać, bo rzeczywiście te wpłaty są przypisane, znaczy bonusy są przypisane do hashtagu, więc jeżeli ktoś chce tę konsultację, czy tego, ten bonus konkretny od, danej, od danego podcastera, no to po hashtagu Zusammen do kupy.
Tak.
<laughs> Do zapamiętania.
Ja od siebie powiem, że moim drugim, moim drugim gościem będzie Paulina Nawrocka z podcastu Zabawy Jedzeniem i będziemy omawiać temat klusek, więc naszym hashtagiem tego finału są kluski.
I Welon.
Więc bardzo czekamy na wasze wpłaty. Dziękuję pięknie, dziewczyny, że zaczę-, zaczęłyście ze mną rozgrzewkę. Zaczęliśmy się pokazywać i, i rozmawiać.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że będziemy teraz się widywać częściej, będziemy zapraszać coraz więcej ludzi, no i wy będziecie dowiadywać się o wszystkim, co przygotowaliśmy w tym roku. Pięknie wam dziękuję i widzimy się w finale.
Gramy razem. Pa! <laughs>
Czołem.